Odnawialne źródła energii.
Ochrona środowiska.
Nowe technologie.
Zmiany klimatu.
Zapraszamy na podcast Rozeznanie.
Czas na rozeznanie w tematach, które napędzają przyszłość. Zapraszamy na Zielony Briefing, czyli przegląd top artykułów portalu świat O Z E kropka P L, który przedstawi nam redaktor Michał Rymek.
Witajcie w dziesiątym już odcinku Zielonego Briefingu, w którym przybliżę Wam tematy takie jak suche stoki narciarskie, czyli jak jeździć na nartach, kiedy nie ma śniegu, holenderskie sposoby walki z betonozą, radioaktywny grobowiec w Szwecji, czyli jak radzić sobie z radioaktywnymi odpadami, proekologiczne inwestycje w polskich miastach, zakaz jednorazowych e-papierosów w Belgii oraz o pozytywnym podsumowaniu energetycznym dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Polsce. Zapraszam do odsłuchania. Do niedawna europejski sezon narciarski zaczynał się na początku listopada. Jak wiemy, obecnie jest to dużo później. Dlatego narciarstwo na suchych stokach może okazać się ekologiczną alternatywą, tym bardziej, że można je uprawiać przez cały rok. Jak mówi autor książek o narciarstwie Rob Stewart, sztuczne stoki narciarskie mają wiele sensu. Jeśli jest suchy stok i na górze pada śnieg, nigdy nie dowiesz się, że syntetyczna nawierzchnia tam jest. Ale jeśli śnieg nie nadejdzie, masz powierzchnię, po której nadal możesz jeździć na nartach. Sztuczne naśnieżanie stało się powszechne w większości ośrodków narciarskich w Europie i Ameryce Północnej. Oczywiście robi to dużą różnicę, ale pojawia się pytanie, jak trudne będą opady śniegu w nadchodzących latach. Czy niższe stoki zaczną mieć coraz większe problemy? Większość ludzi prawdopodobnie odpowie twierdząco. Co prawda jazda po sztucznym śniegu nie sprawia tyle radości, co na prawdziwym, natomiast czas pokaże, czy suche stoki wyprą swoich poprzedników i jak dalej będzie rozwijać się sytuacja w kontekście zmian klimatu. Nikt nie lubi zmian klimatu oraz betonozy, a już szczególnie Holendrzy. W Holandii coraz większą uwagę zwraca się na negatywne skutki urbanizacji, takie jak zjawisko betonozy, czyli nadmiaru powierzchni betonowych w miastach. Lokalne społeczności wraz z samorządami realizują projekty, w ramach których betonowe nawierzchnie zastępowane są zielenią. Akcja obejmuje usuwanie płyt chodnikowych, asfaltu i betonowych parkingów, aby sadzić trawę, drzewa i krzewy. Dzięki temu miasta lepiej radzą sobie z intensywnymi opadami deszczu, gdyż roślinność i gleba skuteczniej absorbują wodę, zmniejszając ryzyko powodzi. Inicjatywa wpływa również na obniżenie temperatury w upalne dni, poprawę jakości powietrza oraz wzrost bioróżnorodności. Holenderski rząd aktywnie wspiera te działania, oferując granty dla miast i społeczności lokalnych. Cała akcja przerodziła się w konkurs. Zdjęcia ogrodów można umieszczać na przeznaczonej do tego platformie, na której odbywa się głosowanie. I według strony konkursu w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Wyrwano pięć i pół miliona płyt chodnikowych, a w rywalizacji brało udział aż dwieście gmin. Wyrywanie płytek i sadzenie kwiatków to musi być świetna zabawa. No cóż, że ze Szwecji. I mowa tutaj o atomie. Szwedzi postanowili zbudować grobowiec, w którym zutylizują pozostałości paliwa jądrowego, które nadal są radioaktywne, a co za tym idzie? Niebezpieczne. Obiekt znany jako K B S trzy został zlokalizowany na głębokości pięciuset metrów w skałach granitowych i jest przeznaczony do przechowywania wysoko radioaktywnych odpadów przez setki tysięcy lat. Projekt opiera się na zastosowaniu miedzianych kapsuł, które są hermetycznie zamknięte i osadzone w specjalnym rodzaju betonowej gliny, zapewniającej dodatkową izolację. Proces jest monitorowany przez ekspertów do spraw bezpieczeństwa jądrowego i ekologii, a całość została zaprojektowana z myślą o minimalizowaniu ryzyka zarówno dla środowiska, jak i przyszłych pokoleń. Szwecja ma nadzieję, że technologia ta stanie się wzorem dla innych państw posiadających rozwiniętą energetykę jądrową. Z pozytywnych aspektów ekologicznych ze Szwecji do Polski, bo polskie miasta coraz bardziej angażują się w zielone inwestycje, mające na celu poprawę jakości życia mieszkańców oraz ochronę środowiska. Wśród najważniejszych działań znajduje się rozwój terenów zielonych, takich jak parki miejskie, zielone dachy oraz ogrody deszczowe, które pomagają zarządzać wodą opadową w sposób naturalny. Coraz więcej miast wprowadza także autobusy elektryczne i tworzy ścieżki rowerowe, wspierając rozwój transportu niskoemisyjnego. Wprowadza się także energooszczędne technologie w budynkach publicznych, jak panele fotowoltaiczne czy systemy oświetlenia L E D. Przykłady takich inwestycji można znaleźć w Warszawie, Wrocławiu czy w Krakowie, gdzie zielona transformacja jest finansowana ze środków unijnych i lokalnych budżetów. Działania te zyskują poparcie mieszkańców, którzy coraz bardziej świadomie wspierają inicjatywy proekologiczne. Proekologiczną, a także prospołeczną inicjatywą wykazuje się również Belgia, zakazując tak zwanego smakowego powietrza, czyli e-papierosów jednorazowych. Minister zdrowia Belgii podkreślił, że są one produktem ekstremalnie szkodliwym dla społeczeństwa i środowiska. Sprzedaż e-papierosów stale rośnie, a zwłaszcza wśród młodzieży. Są one małe, łatwo dostępne i proste w użytkowaniu. Jednorazowe papierosy tego typu nie wymagają ładowania ani wymiany części, a po ich użyciu wydziela się dym z nikotyną, która uzależnia i jest wysoce szkodliwa dla zdrowia. Co więcej, dla wielu osób produkty tego typu są pierwszym krokiem w kierunku sięgnięcia po tradycyjne papierosy. Badacze na razie nie wiedzą, jaki jest długoterminowy wpływ jednorazowych e-papierosów na organizm, ale jest jednak pewne, że ich używanie może mieć negatywne skutki zdrowotne. Natomiast głównym problemem środowiskowym związanym ze sprzedażą jednorazowych e-papierosów jest to, że nie są one wielokrotnego użytku i bardzo mała ich ilość jest oddawana do recyklingu. Można zatem stwierdzić, że tak zwane jednorazówki są czarną owcą kapitalizmu.
Na koniec ekologiczne podsumowanie miksu energetycznego w Polsce. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty przyniósł historyczne zmiany w globalnym miksie energetycznym z rekordowym spadkiem udziału węgla, który wyniósł blisko pięćdziesiąt siedem procent. Równocześnie wzrosło znaczenie odnawialnych źródeł energii, które odpowiadały za prawie trzydzieści procent produkcji energii elektrycznej, czyli o ponad dwa procent więcej niż w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Dynamiczny rozwój odnawialnych źródeł energii, takich jak energia słoneczna, wiatrowa czy geotermalna, przyczynił się do zmniejszenia uzależnienia od paliw kopalnych. Dominującym natomiast źródłem odnawialnym pozostają elektrownie wiatrowe, które odpowiadały za prawie piętnaście procent produkcji. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku przybyło aż pół gigawata ze źródeł wiatrowych, a generacja wiatru wzrosła o jeden przecinek trzy terawatogodziny w stosunku do roku poprzedniego. Gaz ziemny również przyczynił się do transformacji, dając wzrost przekraczający jedenaście procent. I jest to skutek otwarcia dwóch nowych bloków gazowych w Gryfinie. Polska otwiera się na odnawialne i ekologiczne źródła energii i jest to widoczne z roku na rok. A Was, drodzy słuchacze, zapraszam do odwiedzenia portalu świat O Z kropka P L, aby otworzyć się na ekologiczne nowości. Z tej strony Michał Rymek, do usłyszenia.